Siemanko, z tej strony Michał, witam na kolejnym odcinku na moim kanale. Um, tak, dzisiaj poznałem już kody, wiem wszystko. Zapraszam do odcinku. Otóż tak. No. Mm, już wam mówię wszystko. Pojedziemy sobie samochodem. Niby po, bo niby dlaczego nie? Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, człowiek tak niego jest. A ja już wam pokazuję, gdzie to jest. Otóż tu. Pierwsze jest tu. Jak widzicie, A osiem. Zapiszmy sobie. A osiem. Um, osiem. Dobra. Kolejny jest tutaj. Co sam znalazłem. B jeden. B jeden. Dlaczego zapisuję? Żeby mi było... O, tam jest właśnie D, ale nie. C cztery jest tu. Zapiszemy sobie C. C cztery. A tutaj mamy D dwa. D dwa. I teraz mamy już wszystkie kody. Tu jest D dwa. Tam jest C. Tam jest C. Tutaj jest A osiem, a tam jest B jeden. Um, oczywiście numerki są takie same. To więc, um, to więc możecie nie teraz napisać, albo możecie zobaczyć, bo nie wiem. Um, teraz trzeba tylko to znaleźć. Bo nie po tej stronie jak coś. To jest po tej. Tutaj. Dobra. Dobra, teraz musimy wejść osiem, jeden, cztery, dwa. osiem, jeden, cztery, dwa. Jest. Ale animacja. Klikamy.
Ciu! Leci rakieta! Wystrzeliłem rakietę. Ten, kto chce to zobaczyć, to niech u siebie zobaczy i skorzysta z mojego poradnika. Ja się z wami żegnam, cześć, no i pa.